Magda Adamowicz, dobry wieczór. Zdążyli się już Państwo nacieszyć słoneczną i stabilną pogodą? Mam nadzieję, że tak, bo idą zmiany. Przybędzie chmur, a wrócą także opady deszczu i burze. Nadal jednak będzie ciepło, a momentami nawet gorąco. Zobaczmy szczegółową prognozę pogody. Na początek przyjrzymy się sytuacji barycznej nad naszym kontynentem. Wyż, który w ostatnich dniach pilnował nam tak słonecznej i pięknej pogody, odsuwa się już na wschód i na południowy wschód naszego kontynentu. A zastąpi go niż, który między innymi we Francji, w Niemczech, ale również w południowej Polsce przyniesie przelotne opady deszczu, większe zachmurzenie oraz burze. Nad naszym kontynentem dominuje teraz cyrkulacja zachodnia. Do nas płyną łagodne masy powietrza polarnomorskiego, dlatego temperatura będzie umiarkowana, ale na południu naszego kontynentu cały czas panuje upał. Między innymi w Hiszpanii po raz kolejny na południu i na południowym wschodzie zanotujemy wartości na termometrach przekraczające 40 stopni. Ta noc rozpocznie się łagodnie, spokojnie w całym kraju, ale nad ranem zjawią się chmury i właśnie na południowym zachodzie przyniosą nam przelotne opady deszczu, symboliczne do 1-2 litrów wody na metr kwadratowy. W pozostałych regionach bez opadów, ale ta noc będzie chłodna, zwłaszcza na północnym wschodzie kraju, bo tutaj tylko 11 stopni. 13 stopni wskażą termometry w centrum, a najcieplej tej nocy będzie w Zielonej Górze i w Katowicach. Tutaj 16 stopni. Uwaga, bo nad ranem na północy mogą tworzyć się mgły i zamglenia. W ciągu dnia ta strefa opadów będzie przesuwać się dalej i obejmie wszystkie województwa południowe. To właśnie tutaj spodziewamy się przelotnych opadów deszczu, ale uwaga, bo w drugiej części dnia w terenach górskich i podgórskich może również zagrzmieć. Cały czas piękna, słoneczna pogoda w centrum i na północy kraju, a na termometrach od 24 stopni na północy do 29 w centrum i na południu. Wiatr słaby i umiarkowany, a ciśnienie będzie się wahać. Na barometrach w Warszawie 996 hektopaskali. W piątek przelotne opady deszczu i burze na Podkarpaciu. Na termometrach w piątek od 23 do 27 stopni. Podobna temperatura również w sobotę, wtedy od 24 do 27 stopni, a jeśli przelotne opady deszczu, to tylko na północnym wschodzie. W niedzielę front atmosferyczny zjawi się na zachodzie. Tutaj może zagrzmieć, w pozostałych regionach bez opadów, na termometrach od 24 do 26 stopni. W poniedziałek 22, 25 stopni, a front atmosferyczny będzie przesuwał się dalej i przelotne opady deszczu przyniesie w centrum i na wschodzie kraju. O pogodzie to wszystko. Dziękuję. Dobrego wieczoru.
U nas na szczęście nie od pożarów, ale robi się gorąco. O szczegółach opowie Państwu Magda Adamowicz. Witam Cię, Magdo.
Dzień dobry.
Co z tymi temperaturami, które znowu szybują w jakieś takie niebezpieczne rejony? Niebezpieczne dla wielu osób, które kiepsko znoszą upały.
To na szczęście będzie tylko wyjątek od tej reguły, którą mamy w ostatnich dniach lipca, bo rzeczywiście temperatura jest bardziej teraz umiarkowana, choć właśnie w Raciborzu aktualnie mamy 31,5 stopnia. Zupełnie inna pogodowa sytuacja panuje na wybrzeżu, tam lekko powyżej 20 stopni, a więc tam jest czym oddychać. Te upały już niedługo zupełnie opuszczą Polskę. Wyż, Magda Adamowicz, dobry wieczór. O godzinie 19 w Raciborzu mieliśmy cały czas 30 stopni. Jutro powinno już być trochę chłodniej, a ta noc rzeźka, zwłaszcza na północnym wschodzie, bo tutaj tylko 11 stopni, 13 stopni wskażą termometry w centrum, a 16 w Katowicach i w Zielonej Górze. Noc na ogół będzie spokojna, łagodna, bez opadów, ale te, zwłaszcza nad ranem, mogą zdarzyć się na południowym zachodzie, a na północy z kolei mgły i zamglenia, które lokalnie będą ograniczać widzialność do 600 metrów. To ważna informacja dla kierowców. W ciągu dnia ta sama strefa opadów będzie przemieszczać się dalej i we wszystkich województwach południowych przyniesie właśnie opady deszczu do 3 litrów wody na metr kwadratowy. Uwaga, bo później chmury będą się wypiętrzać. W związku z tym możliwe również wyładowania atmosferyczne, a te najbardziej prawdopodobne w górach i w terenach podgórskich. Podczas burz spadnie do 20 litrów wody na metr kwadratowy. W centrum, na północy cały czas piękna, słoneczna pogoda, a na termometrach umiarkowane wartości, zwłaszcza na północy, bo tutaj w najcieplejszym momencie dnia 24 stopnie, 26 w Bydgoszczy, 27 w Poznaniu, a najcieplej będzie w centrum i na południu, między innymi w Rzeszowie, w Lublinie, w Warszawie, w Łodzi, ale też we Wrocławiu. Jutro na termometrach zobaczymy